Na program zapraszają hostersi, czołowy dostawca specjalizowanego hostingu w Polsce.
Polskie firmy wprowadzają na rynek coraz więcej smartfonów. Choć sporo z nich wciąż pozostawia nieco do życzenia, do testu modelu GoClever Insignia pięć X podszedłem z naprawdę dużą ciekawością. Czemu? Zobaczcie sami. Już pierwszy kontakt z Insignią jest pozytywny. To po prostu estetyczny smartfon, którego wykonanie nie pozostawia nic do życzenia. Przednia, połyskliwa część zgrabnie komponuje się z matową, odporną na odciski palców, tylną klapką. Wszystko jest ładnie spasowane, nic nie skrzypi, a sam smartfon po prostu przyjemnie trzyma się w dłoni. Mimo że nie jest on najmniejszy, a ramka wokół ekranu mogłaby być węższa, jego zaokrąglony kształt umożliwia sprawną obsługę jedną ręką. Rozmieszczenie przycisków głośności jest wygodne zarówno dla prawo, jak i dla leworęcznych, za co osobiście dziękuję producentowi. Trochę mniej podoba mi się umiejscowienie blokady i gniazda micro U S B, ale można się do nich przyzwyczaić. Demontaż tylnej klapki wymaga nieco siły, ale spotkałem już dużo bardziej oporne modele. Z klapką tą wiąże się jeszcze jedna pożyteczna funkcja Insignii pięć X. Można ją wymienić na alternatywną, która skrywać będzie baterię o dwa razy większej pojemności. Smartfon oczywiście staje się wtedy mocno przypakowany, ale zyskuje sporo czasu pracy. Grubsza klapka przylega równie dobrze jak ta cieńsza. Przyjrzyjmy się ekranowi. Rozdzielczość Full H D przy pięciu calach to zagęszczenie czterysta czterdzieści jeden P P I, a więc naprawdę ostry obraz, idealny do małych czcionek czy filmów. Pochwalę też wysoką jasność panelu, niezły kontrast, naturalne kolory i kąty patrzenia. Poważnie, trudno się do czegoś przyczepić. Niestety, z taką rozdzielczością wiążą się też pewne problemy z wydajnością urządzenia. Zdarzają się spowolnienia przy wybudzeniu smartfona czy odpowiadaniu na polecenia albo podczas surfowania po sieci. Mimo to jednak Insignia pięć X to dobre narzędzie internetowe i osoby, dla których to ważne kryterium przy wyborze smartfona, zawiedzione być nie powinny. Podczas grania w większość tytułów nie zauważyłem na szczęście mocniejszego klatkowania, smartfon się też przesadnie nie nagrzewa. Jeśli jednak lubicie grać, od razu dokupcie kartę microSD. Wbudowana pamięć nie starczy na dużo gier. Androida w wersji cztery dwa nie wzbogacono o żadne nakładki i moim zdaniem dobrze. Producent za to preinstalował standardowo kilka aplikacji, między innymi menedżera plików, Flash Playera, czytnik e-booków Legimi, aplikacje do backupu czy nieśmiertelne Angry Birds. Interfejs wciąż miejscami skutecznie opiera się spolszczeniu, ale jest chyba lepiej niż w poprzednich modelach GoClever. Aparat o sporej jak na tę półkę cenową matrycy trzynaście megapikseli przy dobrym świetle radzi sobie naprawdę nieźle. Dysponuje trybem H D R, scenami czy możliwością robienia zdjęć panoramicznych. Reprodukuje obraz o dużej liczbie detali, ostry i z całkiem realistycznymi, choć może nieco zbyt wyblakłymi kolorami. Niestety słabsze warunki, nawet po prostu szary dzień, odbijają się przede wszystkim na ostrości ujęć.
Trudno wtedy o wyraźne zdjęcie, fotki bardzo często tracą na szczegółowości. Bardziej odporne na warunki oświetleniowe wydają się być nagrania wideo. Podczas testów nie było problemów z ostrością, do płynności filmów również zastrzeżeń nie mam. Prosty odtwarzacz muzyczny ma wbudowany korektor dźwięku, co może okazać się przydatne, bo producent dołączył do zestawu całkiem przyzwoite słuchawki. Ładnie brzmi na nich wokal, tony wysokie, tony niskie nie są mocno przytłumione, jak to często bywa w zestawach dołączanych do smartfonów. Po prostu przyjemnie się z nich korzysta. Oczywiście, jak to w smartfonach GoClever, i tutaj dostaniemy funkcję Dual SIM. Sama jakość rozmów stoi na odpowiednim poziomie, by nie było konieczne krzyczenie do słuchawki. I wreszcie bateria, a raczej baterie. Mniej pojemna opcja daje możliwość pracy ze smartfonem przez jedną, półtorej doby, wersja na wypasie pozwoli obyć się bez ładowarki przez ponad dwie, a nawet trzy doby. Gdyby każdy smartfon osiągał takie rezultaty. GoClever Insignia pięć X nie jest smartfonem doskonałym, ale to naprawdę porządne urządzenie ze świetnym ekranem, starannie wykończone oraz z bardzo przydatną opcją wyboru pojemności baterii. Nieźle, poza trochę zbyt dużą wrażliwością na oświetlenie wypada aparat. Model ten daje również radę jako player audio, w czym spora zasługa dobrych słuchawek. Wady? Użyte podzespoły czasem nie wyrabiają z obsługą rozdzielczości Full H D, wciąż niespolszczone fragmenty menu, a z pojemniejszą baterią Insignia pięć X sprawia pancerne wrażenie. Ale za trzy doby pracy mogę jej to wybaczyć.
Program oglądaliście dzięki Hostersom, czołowemu dostawcy specjalizowanego hostingu w Polsce.